Dzień dobry. Dziś o nadużywaniu zaufania w relacjach. To kontynuacja wątku relacji niespełnionych. Jako ludzie potrzebujemy żyć w relacjach. Jak już mówiłam, one są nam potrzebne jak powietrze. Jednakże nie może być to morowe powietrze, które nas zabija. Dotyczy to stąd naszej uważności i bycia sobą. Kiedyś usłyszałam takie zdanie na jednym z warsztatów, które brzmiało: kocham siebie, gdy jestem z tobą. Dotyczy to każdej relacji. Potrzebujemy w relacji pamiętać, aby zostać sobą, aby nikt nas nie niszczył, nie umniejszał, szanował naszą godność i zaufanie, którym obdarzyliśmy drugą osobę. Jeśli chodzi o zaufanie, to jest ono bardzo subtelną strukturą psychiczną. Jest niczym pajęczyna, którą delikatne dotknięcie opuszkiem jednego palca może zniszczyć i już nie da się takiej samej odbudować. Nadużycie zaufania jest takim zniszczeniem pajęczyny aż do spodu. Nie sposób zaczynać misternie pleść ją od nowa. Trzeba odbudować, ale siebie, uzdrawiając cierpienie, które pozostawiła relacja i które boli. I to warto zrobić od razu, pamiętając, że nie możesz polec na polu, bo to nie jest twoje pole chwały, a lekcja życia potrzebująca odrobienia i nie powtarzania już jej nigdy więcej. W relacjach mamy brać pod uwagę też cel, który przyświeca nam w życiu, cel życia, a nie chwili oraz zyskanie czegoś, co jest ponadosobowe.
To ma być bezinteresowne w sensie własnego zysku, a ponadczasowe, zysk dla świata, z siebie, dla innych. Stąd jest to bezwarunkowe w sensie zostawienia czegoś po sobie, odciśnięcia śladu w życiu innych ludzi, często zupełnie nieznanych. To nie jest o kolekcjonowaniu dworu, jak mówiłam w jednym z poprzednich nagrań, aby mnie adorował. To jest o dzieleniu się tym, co niezniszczalne i co da coś innym w ich życiu, dla ich życia, a tym samym dla świata. I to byłoby na tyle na dzisiaj. Jeśli zainteresował Cię ten film, czy któryś z pozostałych, naciśnij like, subskrybuj i prześlij do znajomych. Pamiętaj, że życiowa mądrość musi ożyć w ludziach i prowadzić do spełniania siebie już od teraz, a nie czekać na emeryturę. Dziękuję bardzo za uwagę.